Otwieramy cały kalendarz adwentowy z Zozole.
Szczerze jestem podekscytowany, bo jest to dość ciężkie. Zacznijmy od jedynki. Wow!
Musujący lizak o smaku jabłka.
Dwójeczka jest pusta. Ej, serio, w dwójce nie ma nic, chyba gdzieś uciekło, więc może znajdziemy później. Już jestem mniej podekscytowany. Trójka.
Jakaś kulka o smaku orzechowym.
Czy Zozole ma czekoladki? Jak lindorki. Nawet smaczne. Czwórka. <clears throat> Jak to się stało?
Jest pusta. Piątka. Lizak o smaku marakui.
Ja nie wiedziałem, że taki smak istnieje, zachowuję go dla siebie. Szóstka.
Na Mikołajki mamy coś większego i są to gumy, słuchajcie, które farbują język.
Siódemka.
Zozole o smaku truskawkowym.
Ósemka. Nie mogę tego wyjąć.
Tu jest taka kulka czekoladowa, ale ona nie chce wyjść.
Dziewiątka.
Lizak o smaku jabłka.
Dziesiątka. Truskawkowy zozol, też powtórka. 11.
Kolejna kulka orzechowa.
Wow, dwunastka jest duża.
Truskawkowy lizak.
13.
O nie. Kolejne okienko, które jest puste.
14.
Tu również jest ta kulka czekoladowa, która nie chce wyjść.
15.
Drugi lizak o smaku marakui.
Mogę się podzielić teraz. 16.
Zozole wiśniowe.
17. Znowu kulka czekoladowa, która nie wyjdzie.
O! Mam ją.
Taka zwykła. 18, coś jest olbrzymiego.
Duża paczka arbuzowych zozoli.
19. Wow, tu są dwa! Mamy wiśniowy i jabłkowy zozol. 20. Gdzie jest 20? Znowu kulka orzechowa. 21. Zozole truskawkowe. Zozole wiśniowe. 23.
O! Żelek spirala.
No i 24, największe okienko.
Mamy klasyczne żelki tęczowe?
I znalazły się zguby chyba.
Nie jest źle, ale też nie jest najlepiej. 3,5 na 5.